E, skoro zaczęliśmy od truskawek, to ja zacznę o truskawkach właśnie tak teoretycznie. E, przede wszystkim, nie wiem, czy wszyscy z Państwa wiedzą, truskawki zostały wyhodowane dopiero pod koniec dwudziestego wieku. E, jest to skrzyżowanie dwóch gatunków.
Możemy prosić o mikrofon?
No, chciałam tego uniknąć, no ale...
Jest, jest, wszystko jest, tylko trzeba to.
Słychać? Coś słychać? E, tak jak mówiłam, truskawka została wyhodowana dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku e, i powstała ze skrzyżowania dwóch poziomek. E, ponieważ już na targach, na rynkach możemy ją znaleźć, więc e, myślę, że bardzo chętnie możemy ją wykorzystać również do produkcji wina. E, truskawka jest bardzo wrażliwa na zmianę temperatury, e, długość dnia i nocy i właściwości gleby, na których jest hodowana. Większość cukrów oczywiście to jest fruktoza i pochodne fruktozy, nawet do sześciu i pół procent w tych truskawkach. Jeśli chodzi o wartości odżywcze, słucham?
To jest, to jest sześć i pół procent? Nie, nie słyszeliśmy. To jest sześć i pół
sześć i pół procent fruktozy i pochodnych fruktozy.
fruktozy, tak?
Tak. Jeśli chodzi o witaminy i składniki odżywcze, witaminy A, B, C, witamina E, witamina K. Tutaj z ciekawostek, jeśli chodzi o zawartość witaminy C w truskawkach, to jest jej nawet więcej niż w cytrynie lub innych owocach cytrusowych, więc jest bogatym źródłem witaminy C. Jeśli chodzi o składniki odżywcze, to głównie żelazo, sód, fosfor, potas, siarka, wapń, jod, krzem i brom. Truskawka jako sam w sobie owoc posiada właściwości moczopędne, przeczyszczające, oczyszczające układ krwionośny, a także takie wzmacniające na, na cały organizm. Jeśli chodzi ogólnie o owoce sezonowe, no to wiemy, truskawki już się pojawiły, zaraz się pewnie skończą, więc należy jak najszybciej wykorzystać. Niektóre odmiany nawet do połowy lipca, natomiast wiemy, że dużo zależy od słońca, od temperatury,
Które odmiany do pierwszych przymrozków.
albo nawet do pierwszych przymrozków, dziękuję. E, więc wykorzystujemy między innymi właśnie do produkcji wina. E, jeśli chodzi już o samo, o samo przygotowanie wina truskawkowego, e, no to oczywiście
Czy zna Pani zawartość kwasów w truskawkach, jakąś średnią czy coś tam? Jakie kwasy są?
e, zawartość kwasów, ale mamy
Około dziewięciu, dziesięciu gram tutaj jest. U nas nasza truskawka, ja badałam naszą truskawkę, sześć gramów kwasu na litr.
Ale to jest, wiemy, jaki kwas to jest? Ale czy to jest sam cytrynowy, czy to jest jakiś poziom kwasowy?
Sam cytrynowy.
Wracając do wyboru truskawek na nasze wino. Wybieramy te dojrzałe i słodkie, ponieważ truskawki mają tendencję do szybkiego gnicia i pleśnienia. Unikamy tych owoców, które są już przygniłe i spleśniałe. I unikamy też truskawek szklarniowych. Jak mamy taką pogodę, lepiej wybrać te nieszklarniowe. Truskawki używane są głównie do produkcji win deserowych o silnym aromacie, o różowo-czerwonato zabarwieniu z racji po prostu na ich kolor. Polecane też do kupażu z innymi winami deserowymi, na przykład winem malinowym, winem wiśniowym. Tutaj też mm, podobno ktoś z Państwa, jeszcze nie wiem, przepraszam, próbował połączyć wino truskawkowe z rabarbarem i nie wyszło, tak? Tak było?
Nie no, wyszło, tylko że truskawki zdominowały nasad, to znaczy jak nie więcej niż pięć procent należy dać.
Nie więcej niż pięć procent truskawek.
Nie no, wina truskawkowego, czy tam przeliczyć na wino, ponieważ jeżeli da się na dwadzieścia procent, to już będzie samo truskawkowe.
Do same truskawki.
Mimo tego, że tylko dwadzieścia procent.
Czyli do pięciu procent.
Bez y, aromatu tylko.
Sito na boki.
Z dziesięciu kilogramów truskawek mamy przeciętnie sześć siedem litrów soku, zależy od truskawek.
Koryta.
Zawartość kwasów organicznych, tutaj mam napisane dziesięć, ale tak jak Iza mówiła, że to jest około siedem gram na litr. Zawartość cukru w jednym litrze moszczu z truskawek to około czterdzieści pięć gram na litr. Jakie możemy, możemy tutaj napotkać problemy przy winie truskawkowym? Jeśli chodzi o pestki, te malutkie takie w truskawkach, nie rozgniatamy ich żadnym mikserem i blenderem, staramy się je rozgnieść jakimś tłuczkiem, żeby nie było tak, te małe pestki. Całe owoce ugniatamy, tak, żeby się...
Ugniatamy, pestki muszą zostać.
Ugniatamy, pestki zostają, tak, ale żeby ich nie rozgnieść, bo będzie nam wino gorzkie.
Dokładnie.
Znaczy może jeszcze taka uwaga, że lepiej nie fermentować truskawek w gniazdzie. Lepiej
Sok. Mhm, właśnie tak.
nie.
Gorzknieją.
Zawsze że gorzki, gorzki, gorzkie wino.
Gorzknieją wtedy? Bo mam właśnie takie doświadczenie, chciałem to zapytać.
To znaczy, jeśli, jeśli się przytrzyma truskawki gdzieś do pięciu dni, nie ma tego problemu. Nie ma. Nie musowo, nie musowo wyciskać od razu tam po pierwszym dniu. Więcej aromatów przychodzi, jeśli się przytrzyma do pięciu dni i zysku, zyskuje na smaku, naprawdę.
Ale trzeba uważać.
A jak za długo, to?
Jak za długo goryczki dostaje.
Goryczki takie łapie, takie. No i
Przechodzimy do rabarbaru, który tutaj już jest u nas przygotowany. Jeśli chodzi ogólnie o rabarbar, to już w czasach starożytnych stosowany był jako roślina lecznicza w takiej tradycyjnej, tradycyjnej medycynie. Ma właściwości przeciwzapalne i przeczyszczające. Jako roślina uprawiana w ogrodzie jest mało wymagająca i podobno łatwa do, do mnożenia. Zbieramy ją, tutaj Iza mówiła, że już jest na, na rynku, można kupić, jest stosunkowo niedroga, więc jak najbardziej nie tylko do ciasta, ale też do wina. Zawiera sporo kwasów organicznych, jabłkowy, szczawiowy, octowy i cytrynowy, witaminę C, A i E, witaminy z grupy B, a także jest bogaty w żelazo, magnez, fosfor i wapń. I teraz oczywiście te wszystkie historie o kwasie szczawiowym. Kwas szczawiowy podobno głównie zbiera się w liściach, a tutaj jak zaraz zobaczymy, wykorzystujemy łodygi. W łodygach jest też trochę tego kwasu szczawiowego, natomiast nie tak dużo jak w liściach, więc tutaj z przepisu Izy nie będziemy używać węglanu wapnia. Natomiast w wielu przepisach ten węglan wapnia jest, żeby wytrącić kwas szczawiowy, żeby on nam się osadził już przy, przy robieniu wina.
Ale alkohol tak samo przecież przekłada.
Jakie wina z rabarbaru?
Czyli jak już jest wino zrobione, to tak samo będzie zmniejszało zawartość Trzeba to przeliczać.
Tak naprawdę zaczynając od półsłodkich przez słodkie, również jako wytrawne i półwytrawne.
Nie, pojedynczy owad wyciska się troszeczkę ołówek.
Najlepszą odmianą do, do tworzenia wina z rabarbaru jest tutaj rabarbar malinowy, taki czerwony, który ma czerwone, soczyste łodygi i tak samo czerwony miąższ.
Żeby uzyskać czysto, czysty sok.
Czysty sok, tak właśnie. Więc po ugotowaniu łodyg, tak jak będziemy tutaj za chwilę prezentować, będziemy odciskać sok. Kwas szczawiowy, tak jak mówiłam, można wytrącić węglanem wapnia. Natomiast Iza tutaj próbuje bez węglanu wapnia, zobaczymy, co nam bez węglanu wapnia.
Tak, tak, na razie tak, zobaczymy, jaka to będzie kwasowość. I następnym razem przypuszczam, że zrobimy z węglanem wapnia.
Dlaczego tak słodkie?
No zobaczymy, zobaczymy. Dlatego chcemy. Nigdy w życiu nie
Może, może wyjdzie.
Przy takiej kwasowości ten kwas i tak jest potrzebny przecież.
robiliśmy z rabarbaru. Nigdy nie robiliśmy z rabarbaru.
No ale nie w tak dużej ilości, dlatego musimy to ograniczyć, prawda? Albo rozcieńczając wodą, co stracimy na smaku i aromacie, albo oczyszczając węglanem wapna i zyskujemy aromat tego rabarbaru, prawda?
I na koniec mamy kwiaty czarnego bzu. Zbieramy je najlepiej w słoneczną pogodę, zanim kwiatki zaczną się obsypywać. Kwiaty czarnego bzu zawierają także substancje ym, zwane flawonoidami, czyli między innymi rutozyd, pochodne y, Kwercetyny i kemferolu, czyli też substancje, które są na przykład używane w lekach przeciwzapalnych, przeciwalergicznych. Także tutaj też te, te właściwości lecznicze. Są także niezawodnym środkiem przy gorączce, katarze, kaszlu, ogólnie stany takiego przeziębienia. Oprócz tego działają moczopędnie, rozkurczowo, napotnie, tak wszyscy podpowiadają. A przechodząc do wina, to kwiaty czarnego bzu mogą służyć do wyrobu wina o dość szczególnym bukiecie i są albo, albo jako samo wino z kwiatów czarnego bzu, albo jako dodatek do doprawiania win, na przykład win owocowych, na przykład jabłkowego. Stosowane są, jeśli chodzi o, o kwiaty czarnego bzu, do wyrobu win wytrawnych i półwytrawnych. I tutaj przy zbiorze kwiatów trzeba zwrócić uwagę na taki lekki, przyjemny aromat, żeby one jeszcze nie były brązowe, tylko białe. Wtedy będą się najlepiej nadały. I ode mnie to tyle. Dziękuję.